tvPodkarpacie.pl.
1 października, ósma kolejka klasy okręgowej Geo-Eko Ekoball Stal Sanok gra na własnym stadionie z Naftą Jedlicze. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych fragmentów spotkania oraz wysłuchania pomeczowych opinii.
52 minuta spotkania. 2-0 strzelcem drugiej bramki dla drużyny gospodarzy, zawodnik oznaczony numerem 9, Mateusz Krużel.
54. minuta spotkania, 3-0, strzelcem trzeciej bramki dla drużyny gospodarzy, zawodnik oznaczony numerem 11, Dawid Romanowicz. 84. minuta spotkania, 5-0, strzelcem piątej bramki dla drużyny gospodarzy, zawodnik oznaczony numerem 19, Michał Borek! 88. minuta spotkania, 6-0, strzelcem szóstej bramki dla drużyny gości, a zarazem swojej drugiej bramki zawodnik oznaczony numerem 19, Michał Borek!
Panie trenerze, dzisiaj na boisku, to trzeba otwarcie powiedzieć, istniała tylko jedna drużyna, choć spotkał się lider z wiceliderem.
Tak, lider z wiceliderem. Nam do tej pory jakoś to opornie szło, żebyśmy wskoczyli na fotel lidera. I życzyłem przed chwilą chłopakom, żebyśmy już stamtąd <laughs> nie spadali, a powiem tyle, że ja mówiłem kiedyś w szatni po tych naszych takich ciężkich meczach, że jak kogoś dorwiemy tutaj u siebie, no to tak wyjadą i dorwaliśmy lidera. Dorwaliśmy lidera, no i stłukliśmy im tyłek tak dosyć solidnie, bo 6 bramek to, no to jest taka chyba dobra lekcja futbolu, no nie?
Zabójcza skuteczność na początku drugiej połowy, te 3 bramki w 5 minut właściwie już przesądziło o losach dzisiejszego spotkania.
No, dzisiaj byliśmy aż nadskuteczni, można powiedzieć. I dzięki temu wygraliśmy tak wysoko. Jedyne, co można dodać, to żeby to po prostu trwało. Nie tak, żebyśmy się skupili na tym jednym meczu, bo runda jest jeszcze jest 8 praktycznie meczy do zagrania. I tak, żeby było w każdym meczu. Teraz mamy bardzo ciężki wyjazd do Korczyny, gdzie tam też nie będzie łatwo. Jeszcze po takim zwycięstwie drużyna pewnie z Korczyny będzie chciała pokazać, że to był przypadek, a my im musimy udowodnić, że jednak tak nie było.
W 86. minucie spotkania z powodu kontuzji boisko opuszcza Arkadiusz Femin z numerem 17. Życzymy Arkowi jak najwięcej zdrowia.
Dość taka niefortunna ta końcówka i groźna kontuzja Arka Femina. Co na chwilę obecną wiemy?
Znaczy, mało wiemy, dlatego że trzeba przeprowadzić jakieś konkretne badania. No, w tej chwili tyle, co nasz masażysta Hubert Paszkiewicz stwierdził, że podejrzewa naciągnięcie więzadeł w kolanie. Oby tylko się skończyło na tym naciągnięciu, żeby nie było gorszej sytuacji, czyli zerwania. No, w poniedziałek będzie miał badania w Strzyżowie dokładne i zobaczymy, co z tym kolanem jest.
tvPodkarpacie.pl.